Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie wydają się mierzyć się z większymi wyzwaniami niż inni? A co jeśli powiem ci, że istnieje szczególna grupa, wybrana przez samego Boga, która toczy intensywne walki duchowe, których większość ludzi nawet nie jest sobie w stanie wyobrazić? Brzmi szalenie, prawda? Prawda jest jednak taka, że wybrańcy Boga płacą cenę, którą niewielu jest skłonnych zapłacić. Wyobraź sobie, podczas gdy wielu szuka wygodnego życia, są tacy, którzy dobrowolnie rezygnują ze wszystkiego dla Bożego powołania. Jest to sprzeczne ze wszystkim, czego świat uczy nas o sukcesie i szczęściu, prawda? A co jeśli powiem ci, że w tym pozornym szaleństwie kryje się tajemnica, która może całkowicie odmienić twoje życie? Jak myślisz, co by się stało, gdybyś dowiedział się, że jesteś jednym z tych wybranych? Straszny, być może ekscytujący, z pewnością. Ale zanim pomyślisz, to nie dla mnie, pozwól, że zadam ci pytanie. Co by było, gdyby życie, o którym zawsze marzyłeś, znajdowało się po drugiej stronie tego wyzwania? W tym filmie zagłębimy się w tajemnicę Bożych wybranych. Odkryjmy, dlaczego stają w obliczu tak intensywnych prób i, co ważniejsze, w jaki sposób te bitwy zamieniają się w niewyobrażalne błogosławieństwa. Przygotuj się na zakwestionowanie wszystkiego, co myślałeś, że wiesz na temat wiary, celu i przeznaczenia. Jeśli jesteś gotowy, aby dowiedzieć się, czy masz znamię wybrańca i jak prowadzić życie o nadprzyrodzonym wpływie, oglądaj dalej, ale bądź ostrożny. To, czego się tutaj dowiesz, może zmienić twoje życie na zawsze. Czy na pewno jesteś przygotowany? Nie przegap żadnych szczegółów tej niesamowitej podróży. Już teraz zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. W ten sposób jako pierwszy dowiesz się, kiedy wprowadzimy nową zawartość, która pomoże ci żyć jak prawdziwy wybraniec Boży. Chodźmy? Wyobraź sobie, wśród milionów ludzi są tacy, którzy zostali naznaczeni za coś niezwykłego. Wybrani Boga to nie tylko zwykli ludzie. Noszą na sobie niewidzialny znak, który ich wyróżnia. To tak, jakby mieli unikalne duchowe D N A, coś, co sprawia, że widzą poza tym, co widzą oczy i czują poza tym, co może dostrzec zwykłe serce. W całej historii widzimy wspaniałe przykłady tych wyjątkowych osób. Od czasów starożytnych aż po dzień dzisiejszy podróż wybranych była naznaczona momentami intensywnych odkryć i objawień. To tak, jakby mieli wewnętrzny G P S, dostrojony do boskiej częstotliwości, prowadzący ich ścieżkami, o istnieniu których inni nawet nie mają pojęcia. Życie wybrańca Bożego nie jest dla słabych duchem, jest dla tych, którzy mają odwagę zagłębić się w nieznane.
Pomyśl o kimś, kto otrzymuje zaproszenie na niezwykłą przygodę, ale wie, że będzie musiał opuścić swoją strefę komfortu. Dokładnie tak to działa. Wezwanie, które wpływa na wszystkie struktury życia. Boski cel objawia się u tych osób w zaskakujący sposób. To tak, jakby mieli specjalne okulary, które pozwalają im widzieć możliwości tam, gdzie inni widzą przeszkody i nadzieję tam, gdzie inni widzą rozpacz. Ale nie dajcie się zwieść. Ten uprzywilejowany pogląd ma dla wybranych wysoką cenę, którą niewielu jest skłonnych zapłacić. Ofiary duchowe zaczynają się od pierwszego tak na wezwanie. To jak nauka nowego języka. Na początku wszystko wydaje się zagmatwane i trudne, ale stopniowo wszystko zaczyna nabierać sensu. Komunikacja z boskością staje się wyraźniejsza, bardziej naturalna, jakby zawsze była częścią rutyny. Walki duchowe są ciągłe, ale służą jako intensywny trening. Wyobraź sobie sportowca przygotowującego się do Igrzysk Olimpijskich. Każde wyzwanie, każda przeszkoda, każda chwila zwątpienia jeszcze bardziej wzmacnia ich determinację. Różnica jest taka, że w tym przypadku złoty medal jest wieczny. Kiedy mówimy o wysokiej cenie wybrańców, nie mamy na myśli liczb pieniężnych, ale czegoś znacznie głębszego. To jak wymiana popularnego samochodu na luksusowy. Utrzymanie jest droższe, odpowiedzialność większa i nie każdy zrozumie twój wybór. Ofiary duchowe zaczynają się od małych, prawie niezauważalnych, ale rosną w miarę nasilenia się powołania. Wędrówka wybranych często wymaga wyrzeczeń, które w oczach świata wydają się szalone. To tak jak odnoszący sukcesy biznesmen, który porzuca wszystko, aby poświęcić się większej sprawie. Ludzie wokół niego nie rozumieją, nie krytykują, nie kwestionują, ale z tymi decyzjami wiąże się niewytłumaczalny spokój, wewnętrzna pewność, która przewyższa jakąkolwiek ziemską logikę. Wytrzymałość i wiara poddawane są codziennej próbie, jak mięsień, który należy ćwiczyć, aby stać się silnym. Wyzwania dla wybranych pojawiają się w najbardziej nieoczekiwanych momentach. Może to być w pracy, w rodzinie, w przyjaźni. To jak przebywanie na duchowej sali gimnastycznej, gdzie każdy podniesiony ciężar stanowi nowy test, który trzeba pokonać. Boski cel często wymaga całkowitego oderwania się od tego, co świat uważa za ważne. Wyobraź sobie osobę, która decyduje się sprzedać swój telewizor najnowszej generacji, aby pomóc potrzebującej rodzinie. W oczach świata jest to szaleństwo, ale w oczach Boga jest to mądrość. Wyrzeczenie się świata staje się stylem życia, a nie serią izolowanych działań. Walki duchowe nasilają się proporcjonalnie do poziomu zaangażowania. To jak wspinaczka na górę. Im wyżej wspinasz się, tym rzadsze staje się powietrze, tym trudniejszy staje się spacer. Ale im wyższy, tym piękniejszy widok, tym bardziej satysfakcjonujące osiągnięcie. Próby Boga wydają się cięższe, ale zwiększa się także zdolność ich przetrwania.
Życie wybrańca Bożego wymaga ciągłej chęci odpuszczenia, niezależnie od tego, czy jest to toksyczny związek, lukratywna praca naruszająca wartości, czy po prostu stare nawyki, które nie pasują już do nowej ścieżki. To jak sprzątanie szafy. Czasami musimy pozbyć się elementów, które nadal pasują, ale nie pasują już do tego, kim się staliśmy. Opór i wiara stają się nierozłącznymi towarzyszami życia wybranych przez Boga. To jak bycie łososiem płynącym pod prąd. Podczas gdy wszyscy inni płyną w dół rzeki, ty musisz płynąć pod prąd, stawiając czoła wzburzonym wodom i pozornie nieprzezwyciężonym przeszkodom. Ale to właśnie ta opozycja wzmacnia, przygotowuje na jeszcze większe wyzwania. Do bitew duchowych rzadko dołączona jest instrukcja obsługi. Wyzwania wybranych objawiają się w najsubtelniejszych formach. Kuszącego awansu, który łamie zasady związku, który wydaje się idealny, ale odbiega od celu, czy nawet sukcesu, który może nadymać ego. To jak gra w szachy z niewidzialnym przeciwnikiem, każdy ruch trzeba mądrze przemyśleć. Wysoka cena wybranych obejmuje konfrontację z niezrozumieniem ze strony najbliższych. Wyobraź sobie olimpijczyka wyjaśniającego przyjaciołom, dlaczego nie może brać udziału w wieczornych imprezach. Trudno jest sprawić, by inni zrozumieli powołanie, które tylko ty otrzymałeś. Duchowa samotność zaczyna objawiać się w tych momentach, kiedy zdasz sobie sprawę, że twoja droga jest wyjątkowa. Próby Boga często maskują się jako kuszące możliwości. To jak być na ścisłej diecie i zostać zaproszonym na bufet z deserami, pokusa jest realna, a siła, by się jej oprzeć, musi pochodzić z głębiej niż zwykła siła woli. Ofiary duchowe wymagają niezachwianego przekonania o boskim celu. Podróż wybranych naznaczona jest momentami intensywnej presji zewnętrznej i wewnętrznej. Podobnie jak diament, który powstaje tylko w ekstremalnych warunkach ciśnienia i ciepła, charakter wybrańca doskonali się w drodze prób. Każde pokonane wyzwanie to nie tylko zwycięstwo, ale żywe świadectwo mocy wiary. Życie wybrańca Bożego wymaga postawy duchowego wojownika. Nie wystarczy po prostu bronić się przed atakami, trzeba zdobywać terytorium, podbijać przestrzeń w sferze duchowej. To jak piłkarz, który musi nie tylko bronić swojej bramki, ale także zdobywać punkty, czasami najlepszą obroną jest atak. Duchowa samotność jest rzeczywistością, z którą każdy wybrany przez Boga musi się kiedyś zmierzyć. To jak bycie astronautą na misji kosmicznej, nawet w otoczeniu wyrafinowanego sprzętu i w ciągłym kontakcie z bazą, są chwile, kiedy czujesz się zupełnie sam w rozległym wszechświecie.
Ta samotność ma jednak większy cel w rozwoju duchowym. Wyzwania wybrańców często obejmują momenty niezbędnej izolacji. Podobnie jak orzeł, który musi wzbić się ponad chmury, aby znaleźć najlepsze prądy powietrza, tak wybraniec często musi oddalić się od tłumów, aby wyraźniej usłyszeć boski głos. To właśnie w tych chwilach pozornego opuszczenia Boże próby stają się najbardziej intensywne. Podróż wybrańców rzadko jest rozumiana przez tych, którzy podążają bardziej konwencjonalnymi drogami. Wyobraź sobie, że próbujesz wyjaśnić kolory zachodu słońca komuś, kto nigdy nie opuścił ciemnego pokoju. Niektóre doświadczenia mogą zrozumieć tylko ci, którzy je przeżyją. Wysoka cena wybrańca obejmuje akceptację tego, że nie każdy zrozumie twoją drogę. Najbardziej intensywne bitwy duchowe często mają miejsce, gdy jesteśmy sami. To jak specjalna sesja treningowa, podczas której zawodnik musi zmierzyć się z własnymi ograniczeniami bez motywacji fanów. Opór i wiara są poddawane próbie w ciszy samotności, gdzie nie ma poklasku ani natychmiastowego uznania, a jedynie pewność Bożego celu. Duchowe ofiary często oznaczają rezygnację z relacji, które kiedyś wydawały się niezbędne. Podobnie jak drzewo, które trzeba przyciąć, żeby urosło w siłę, tak wybraniec uczy się, że do jego wzrostu potrzebne są pewne separacje. Wyrzeczenie się świata oznacza czasami wyrzeczenie się towarzyszy, którzy, choć są drodzy, mogą sprowadzić na manowce. Życie wybrańca Bożego uczy, że istnieje różnica pomiędzy byciem samemu a byciem samotnym. To jak mistrz, który potrzebuje ciszy, żeby skomponować swoje arcydzieło. Samotność staje się narzędziem tworzenia świętą przestrzenią, w której dzieją się największe objawienia. W tym pozornie pustym miejscu odkrywane są najgłębsze duchowe nagrody. Wyrzeczenie się świata nie oznacza izolacji w górach, ale życie w oparciu o inne wartości niż tłum. Wybrańcy Boga często płyną pod prąd kultury popularnej, niczym ryba uciekająca ze swojej ławicy. Decyzja o wybraniu rzadziej uczęszczanej ścieżki to codzienna decyzja, nawet jeśli szeroka ścieżka wydaje się bardziej atrakcyjna. Wysoka cena wybrańca obejmuje mówienie nie rzeczom, o których świat krzyczy, że nie można ich przegapić. To tak, jakby być na ruchliwej imprezie i zdecydować się na stanie w cichym kącie i obserwowanie, nie ze strachu czy nieśmiałości, ale z głębokiego przekonania, że jest coś cenniejszego do zachowania. Poświęcenia duchowe często oznaczają rezygnację z tego, co dobre, na rzecz osiągnięcia tego, co doskonałe. Podróż wybranych wymaga ciągłego oderwania się od światowych standardów.
Wyobraź sobie kogoś, kto decyduje się żyć za mniej, aby móc dać więcej. Podczas gdy świat goni za akumulacją, wybraniec uczy się radości z upraszczania. Opór i wiara przejawiają się w małych codziennych wyborach, w decyzjach, które w oczach zdrowego rozsądku wydają się szalone. Walki duchowe nasilają się, gdy świat próbuje uwodzić kuszącymi ofertami. Podobnie jak sportowiec, który musi przestrzegać rygorystycznej diety, podczas gdy wszyscy wokół jedzą fast foody, tak wybraniec uczy się znajdować satysfakcję w zdyscyplinowanym życiu. Boski cel staje się wyraźniejszy, gdy ziemskie wartości tracą swój uwodzicielski blask. Boże próby często wiążą się z zadawaniem innym pytań na temat ich wyborów. To tak, jakby być jedyną osobą, która w pracy nie chce brać udziału w plotkach. Ludzie nie rozumieją, oceniają, czasem nawet się obrażają. Duchowa samotność może być w takich chwilach dotkliwa, ale w pozostaniu wiernym boskim zasadom panuje niewytłumaczalny spokój. Życie wybrańca Bożego to ciągłe redefiniowanie tego, co naprawdę wartościowe. Podobnie jak inwestor, który uczy się patrzeć poza natychmiastowe zyski, wybraniec rozwija długoterminową wizję skupioną na wiecznych nagrodach duchowych. Wyzwania stojące przed wybranymi stają się okazją do pokazania, że istnieje inna ścieżka, wyższy sposób życia. Duchowa odpowiedzialność, która spada na wybranych przez Boga, jest jak noszenie znicza olimpijskiego. Nie chodzi tylko o podtrzymanie płomienia, ale także o inspirowanie innych po drodze. Wysoka cena wybrańca obejmuje świadomość, że twoje działania i decyzje wpływają nie tylko na twoje życie, ale także na duchową podróż wielu innych osób. Poświęcenia duchowe nabierają nowego wymiaru, gdy zrozumie się rolę duchowego przywództwa. To jak być latarnią morską pośród burzy. Podczas gdy inni mogą sobie pozwolić na ukrycie się przed deszczem, wybraniec musi stać niewzruszenie, oświetlając drogę zagubionym statkom. Wytrwałość i wiara stają się nie tylko sprawą osobistą, ale żywym świadectwem dla tych, którzy patrzą. Walki duchowe nasilają się proporcjonalnie do wywieranego wpływu. Podobnie jak nauczyciel, który musi żyć tym, czego uczy, wybraniec dźwiga dodatkowy ciężar bycia przykładem we wszystkich dziedzinach. Wyzwania stojące przed wybrańcami obejmują zachowanie integralności nawet wtedy, gdy nikt nie patrzy, ponieważ boski cel nie pozwala na rozdzielenie życia pomiędzy pozory i rzeczywistość. Wędrówka wybrańców wymaga ciągłej czujności nad słowami i czynami. Wyobraź sobie ambasadora w obcym kraju. Każdy gest, każde słowo, każda decyzja reprezentuje nie tylko ciebie, ale całe królestwo. Samotność duchowa może być szczególnie dotkliwa, gdy zdamy sobie sprawę z ciężaru tej odpowiedzialności, ale to właśnie ten ciężar kształtuje charakter i pogłębia zależność od Boga.
Boże próby często mają formę sytuacji, które sprawdzają nasze zdolności duchowego przywództwa. To jak kapitan na wzburzonych wodach, załoga obserwuje każdą reakcję, każdą decyzję, szuka bezpieczeństwa i kierunku. Wyrzeczenie się świata staje się jeszcze ważniejsze, gdy zrozumiesz, że inni pójdą za twoim przykładem. Życie wybrańca Bożego wiąże się z byciem kanałem błogosławieństw dla innych. Podobnie jak drzewo owocowe, które nie może zjeść własnego owocu, wybraniec dowiaduje się, że jego duchowe nagrody często wynikają z pozytywnego wpływu na życie innych. To odpowiedzialność, która choć ciężka, przynosi głęboką i trwałą satysfakcję. Wyzwania wybranych często zaczynają się na najbardziej intymnym terytorium, w sercu. Podobnie jak chirurg, który musi złamać kość, aby ją prawidłowo ustawić, Bóg pozwala swoim wybranym przejść przez bolesne procesy złamania. Wysoka cena wybrańca często wiąże się ze zmierzeniem się z niewygodną prawdą o sobie. Ból wybranych ma cel udoskonalający, który niewielu początkowo rozumie. To tak jakby złotnik poddawał złoto intensywnemu ogniu. Jest to proces niewygodny, czasem nawet bolesny, ale konieczny, aby usunąć zanieczyszczenia. Duchowe ofiary zaczynają się od poddania ego, tej części nas, która nalega na utrzymanie kontroli. Wędrówka wybrańców nieuchronnie prowadzi do konfrontacji z osobistą dumą. Podobnie jak lustro ukazujące skazy, których nie chcemy widzieć, Boże próby odsłaniają obszary dumy, którymi należy się zająć. Odporność i wiara są poddawane próbie, gdy musimy przyznać się do błędów i zaakceptować korektę, nawet jeśli pochodzi ona z nieoczekiwanych źródeł. Najbardziej intensywne walki duchowe często toczą się na polu zniekształconej miłości własnej. To jak obieranie cebuli, każda usunięta warstwa może wywołać łzy, ale trzeba dotrzeć do środka. Boski cel często wymaga od nas porzucenia starannie skonstruowanego obrazu siebie i przyjęcia tożsamości opartej wyłącznie na Bogu. Duchowa samotność pogłębia się w chwilach wewnętrznego załamania. Podobnie jak motyl usiłujący wydostać się z kokonu, proces transformacji jest samotny i pozornie okrutny, ale absolutnie niezbędny do rozwinięcia siły potrzebnej do latania. Wyrzeczenie się świata obejmuje wyrzeczenie się masek, których używamy, aby zaimponować innym. Życie wybrańca Bożego jest ciągłą lekcją pokory. Jak roślina, którą trzeba przyciąć, żeby urosła silniejsza, wybraniec uczy się, że każde cięcie, każdy ból, każdy złamany moment służy większemu celowi. Duchowe nagrody zaczynają płynąć, kiedy w końcu zrozumiemy, że nasza największa siła leży w całkowitym poddaniu się. Próby Boże nie są karą, ale przygotowaniem do większych obowiązków. To jak trener, który poddaje swojego najlepszego zawodnika najintensywniejszym ćwiczeniom, nie z okrucieństwa, ale dlatego, że zna drzemiący w nim potencjał.
Wybrańcy Boży stają w obliczu bitew proporcjonalnych do powołania, jakie niosą, niczym naczynie, które należy przetestować, zanim otrzyma swoją cenną zawartość. Intensywne walki duchowe są jak pieczęć autentyczności w życiu wybranych. Wyobraź sobie, że powstaje diament. Potrzeba ekstremalnych warunków ciśnienia i ciepła, aby stworzyć coś tak cennego. Wysoka cena wybranych obejmuje przechodzenie przez sytuacje, których inni by nie zrozumieli, stawianie czoła poziomom oporu, który wydaje się nadludzki. Podróż wybrańców naznaczona jest próbami, które wydają się nie do pokonania. Podobnie jak Dawid w obliczu Goliata, wyzwania często wydają się większe niż nasza zdolność do ich pokonania. Ofiary duchowe stają się głębsze, gdy rozumiemy, że każda próba jest okazją do wykazania wystarczalności łaski Bożej. Wytrwałość i wiara kształtują się w ogniu najcięższych prób. To jak metal szlachetny, który, aby zostać oczyszczony, wymaga podgrzania do ekstremalnych temperatur. Proces jest intensywny, ale wynik jest niezwykły. Boski cel objawia się najwyraźniej, gdy znajdujemy się w środku pieca, odkrywając siłę, o której istnieniu nie wiedzieliśmy. Samotność duchowa osiąga swój szczyt w czasie największych prób. Podobnie jak Hiob w jego najciemniejszych chwilach, czasami nawet ci, którzy powinni zrozumieć, stają się głosami zniechęcenia. Życie wybrańca Bożego wymaga niezachwianego zaufania Ojcu, nawet jeśli wszelkie okoliczności wydają się zaprzeczać Jego obietnicom. Wyzwania wybranych służą jako świadectwo dla innych, którzy przyjdą później. Podobnie jak pionierzy przecierający szlak przez gęsty las, każda wygrana bitwa wyznacza ścieżkę dla tych, którzy pójdą ich śladem. Wyrzeczenie się świata nabiera większego znaczenia, gdy zrozumiemy, że nasze zmagania służą nie tylko naszemu rozwojowi, ale inspirowaniu całego pokolenia. Duchowe nagrody nieskończenie przewyższają wszelkie ofiary poczynione po drodze. To jak wspinacz, który po wyczerpującej wspinaczce w końcu dociera na szczyt góry, widok jest tak spektakularny, że cały ból związany ze wspinaczką wydaje się nieistotny. Wybrańcy Boga odkrywają, że każda wylana łza zamienia się w perły mądrości, a każda rana w medal honoru. Wysoka cena wybrańców zaczyna mieć sens, gdy pojawiają się pierwsze owoce. Podobnie jak drzewo, które przetrwało ostre zimy i teraz wydaje obfite owoce, przemienione życie zaczyna wpływać na życie innych. Podróż wybranych odkrywa ich ważniejszy cel, gdy ludzie zaczynają odnajdywać nadzieję dzięki swemu świadectwu wytrwałości.
Duchowe ofiary nagradzane są wyjątkową zażyłością z Bogiem. To jak dostęp do tajemniczego ogrodu, o którym niewielu wie, miejsca głębokiej komunii i wyjątkowych objawień. Opór i wiara rozwijane podczas bitew przekształcają się w niezachwianą pewność, pokój, który przewyższa wszelkie ludzkie zrozumienie. Zwycięstwo w duchowych bitwach daje duchowy autorytet, którego nie można kupić. Podobnie jak weteran wojenny niosący swoje medale, każda blizna opowiada historię zwycięstwa. Wyzwania wybranych stają się potężnymi świadectwami, a ból wybranych staje się instrukcją przetrwania dla innych wojowników. Boski cel objawia się w zaskakujący sposób po próbach. To jak złożona układanka, w której w końcu wszystkie elementy idealnie do siebie pasują. Duchową samotność doświadczaną po drodze zastępuje głębokie więzi z innymi, którzy podzielają tę samą wizję i pasję do Królestwa. Życie wybrańca Bożego objawia swoją prawdziwą nagrodę w przemianie charakteru. Podobnie jak dzieło sztuki, które wymagało niezliczonych poprawek, aby osiągnąć doskonałość, każda pokonana próba odsłania coraz więcej obrazu Chrystusa. Wyrzeczenie się świata wydaje się niewielką ceną, gdy odkrywa się niezrównany skarb życia całkowicie oddanego Bogu. Życie wybrańca Bożego to codzienna podróż odkrywania i wzrostu. To jak budzenie się każdego ranka i otwieranie nowego rozdziału epickiej przygody. Każdy dzień przynosi własne bitwy, ale także własne zwycięstwa. Wybrańcy Boga uczą się odnajdywać równowagę pomiędzy niezwykłością swego powołania a zwyczajnością codzienności. Boski cel objawia się zarówno w małych wyborach, jak i w wielkich chwilach. Podobnie jak sportowiec, który utrzymuje dyscyplinę nawet poza sezonem zawodów, tak wybraniec uczy się zachowywać uczciwość w każdych okolicznościach. Duchowe ofiary stają się sposobem na życie, a nie tylko odosobnionymi wydarzeniami w czasach kryzysu. Opór i wiara przejawiają się w szczegółach życia codziennego. To jak utrzymywanie zdrowej diety. To nie okazjonalne duże decyzje, ale małe, konsekwentne wybory, które robią różnicę. Wyzwania wybranych obejmują utrzymanie duchowego skupienia nawet podczas najbardziej przyziemnych zadań, przekształcanie każdej chwili w okazję do oddawania czci. Walki duchowe nie zawsze są dramatyczne, czasami są to ciche zmagania wewnętrzne. Podobnie jak ogrodnik, który codziennie usuwa chwasty, wybraniec uczy się rozpoznawać myśli i postawy, które mogą zagrozić jego świadectwu oraz radzić sobie z nimi. Wysoka cena wybrańca obejmuje ciągłą czujność serca i umysłu. Podróż wybranych wymaga odnowienia zaangażowania z każdym świtem. To jak ładowanie akumulatora. Musimy codziennie łączyć się ze źródłem mocy poprzez modlitwę i słowo.
Samotność duchową równoważy świadome dążenie do komunii z Bogiem i innymi, którzy podzielają tę samą wizję. Próby Boga stają się szansą na rozwój, gdy nauczymy się podchodzić do nich z właściwej perspektywy. Podobnie jak uczeń, który postrzega każdy test jako krok w stronę ukończenia szkoły, wybraniec rozwija nastawienie na ciągły rozwój. Nagrody duchowe płyną naturalnie, gdy świadomie żyjemy naszą tożsamością w Chrystusie. Teraz, gdy znasz już cenę i nagrodę bycia wybranym, pozostaje pytanie, co zrobisz z tą wiedzą? Czy będziesz dalej żył tak jak zawsze, czy też przyjmiesz wyzwanie niezwykłego życia z Bogiem? Pomyśl o tym, ile okazji przepuściłeś ze strachu przed poświęceniem? Ile błogosławieństw możesz stracić, nie chcąc płacić ceny za posłuszeństwo? A co by było, gdyby kolejny rozdział twojej historii z Bogiem zaczął się dzisiaj? A gdyby tak uczynić tę chwilę punktem zwrotnym w swoim życiu duchowym? Wzywam cię, abyś wybrał obszar swojego życia, aby zrezygnować z kontroli i całkowicie poddać się Bogu. Może to być twoja praca, twoje relacje lub marzenie, które nosisz głęboko w sercu. Napisz w komentarzu, jaki będzie twój pierwszy krok w tej wybranej podróży. Pamiętaj, bycie wybranym nie oznacza perfekcji, ale chęci. Bóg nie szuka superbohaterów, ale wolnych serc. Czy jesteś gotowy powiedzieć tak na rozmowę, nawet nie znając wszystkich szczegółów? Jeśli ten film poruszył twoje serce i chcesz dalej się rozwijać w tej podróży, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomienia. Mamy dla ciebie znacznie potężniejsze treści, które pomogą ci żyć jak prawdziwy wybraniec Boży. Udostępnij ten film osobie, która musi usłyszeć tę wiadomość. Kto wie, może jesteś narzędziem do przebudzenia kolejnego wybrańca. Do zobaczenia w następnym filmie i pamiętajcie, cena może być wysoka, ale nagroda jest wieczna. Urodziłeś się po to.